Siemanko kochani, ja jestem Kondzik, a dzisiaj zrobimy sobie test wytrzymałości na drążku wielofunkcyjnym od firmy K-Sport. Link do drążka możecie znaleźć tutaj w opisie. No i co, zrobimy taką sobie, sobie typową bazę typu podciągnięcia oraz dipy. Zobaczymy, jak to wyjdzie, dawno tego już nie robiłem, ale myślę, że będzie duża pompa. Zobaczymy, jak to wyjdzie, myślę, że nie spalę tego. I jeszcze mała taka ciekawostka, jeśli chcecie kod rabatowy na calutki asortyment od firmy K-Sport na hasło Kondzik, możecie sobie kupić taniej o osiem procent, także polecam. Ok, przed rozpoczęciem oczywiście obowiązkowo rozgrzewka. Ja już jestem po rozgrzewce, nawet słychać, że jestem troszeczkę już za, zadyszany. Także zabieram się za zwykłe pociągnięcie, na razie bez obciążeń, żeby jeszcze bardziej sobie dogrzać mięśnia. Zrobię sobie kilka serii. Ok. Wyreguluję sobie zakres ruchu, bo mamy taką możliwość. Możemy sobie ustalić, jaką chcemy mieć swoją szerokość. Ok, zrobię sobie jeszcze takie dwie, trzy serie i myślę, że już mogę zacząć robić to razem z obciążeniem. Także widzimy się, jak już będę miał obciążenie. Ok, zrobiłem sobie już takich trzy jeszcze serii, także łącznie zrobiłem cztery serie, czyli czterdzieści powtórzeń pociągnięcia i około tam gdzieś piętnaście dipów też tak samo w czterech seriach. Także na pierwszy rzut oka myślę, że dziesiątka wleci, bo nie pamiętam, kiedy ostatnio robiłem, no w sumie nie pamiętam, kiedy robiłem bazę z obciążeniem, ale to nieważne, myślę, że wprawa nie wyszła, także nie dam plamy. Także zabieram się za dziesiątkę. Myślę, że pod sam koniec postaram się zawiesić jak największe obciążenie na drążku, żeby pokazać Wam, ile mniej więcej można sobie pozwolić, żeby drążek się, że tak powiem, wygiął mocno. Ale zrobimy to na końcu, bo jeszcze chcę troszeczkę się podpompować, także lecimy pociągnięcia z dyszką.
O, jeszcze osiem dziesięć to już było takie troszeczkę już bez sił. Teraz lecimy z dipami. Ok, dziesięć pociągnięć, dwadzieścia dipów za mną. Zrobię sobie taką minutkę odpoczynku i zakładam obciążenie szesnaście kilo. Ok, na pasie mamy już szesnaście kilo. Postaram się przynajmniej zrobić te osiem powtórzeń. Ale jeśli siła mi pozwoli, to przynajmniej to serię dziesięć powtórzeń. Z dipami zobaczę jeszcze, jak to będzie. Tak jak mówiłem, dawno już nie robiłem takiej bazy z obciążeniem, także dla mnie to tak jakby coś nowego. Dobra, mamy dyszkę. Z taką lekką pauzą. Ale tak w myślach myślałem, że dam radę, jeszcze te dwa dam radę i dałem radę. Także nie można się poddawać, tylko trzeba działać. Ok, z dipami tak samo. Myślę, że zrobię ze dwadzieścia powtórzeń. Ledwo, ale pykło. Ale się jest normalnie przeogromna pompa. Tak samo, zrobię sobie minutkę przerwy i na pas wlatuje dwadzieścia kilo. A jeszcze tak dla informacji chciałem powiedzieć, że moja waga wynosi tak w granicach siedemdziesiąt trzy, siedemdziesiąt pięć, to już taki, taki naprawdę jest taki już maks. Także tak jak dzisiaj teraz robiłem z żółtą kulą szesnastkę, to tak jakbym ważył niecałe jakieś dziewięćdziesiąt kilo. Dobra, na pas wlatuje dwadzieścia kilo, czyli kula fioletowa. Tutaj już na pewno gwarantowane osiem powtórzeń, bo tak jak mówiłem, dla mnie to normalnie jak nowość dzisiaj, ale robię to dla Was.
Myślę, że bym to jeszcze dziewiątą dociągnął, ale muszę jeszcze mieć siły, bo po dwudziestce myślę, że jeszcze wleci dyszka, czyli łącznie trzydzieści kilo. Tak myślę, że na sześć powtórzeń by pykło. A teraz zabieram się za dipy. Uff, ciężko. Okej, weszło piętnaście powtórzeń. Takie niezbyt zadowalające dla mnie. Także kolejna minutka odpoczynku. I na pas wlatuje trzydzieści kilo. Przynajmniej sześć powtórzeń. Musiałem się troszeczkę wspomóc, bo już łapy troszeczkę ślizgie mam. Musiałem się lekko podeprzeć, chwyt poprawić. Ale na następną serię chyba wezmę już magnezję. Okej, dipy przynajmniej z dziesięć powtórzeń. No jest ciężko. Jest mega ciężko. Czas chyba w końcu wrócić do ciężarów. Kiedyś robiłem to troszeczkę częściej. Ok, znowu minutka odpoczynku. I chyba tu już wylecę na ostro. Dwa razy z fioletową kulą. Dwa ketle pod dwadzieścia kilo, także łącznie czterdzieści. Myślę, że na jakieś trzy cztery powtórzenia w pociągnięciach. Uff, dipy. W sumie sam nie wiem, zrobię sobie minutkę albo dwie odpoczynku. I widzimy się zaraz. Także magnez już na moich dłoniach. Na pasie prawie czterdzieści kilo. Zaczynamy.
Takie te ostatnie niezaliczone. Ale naprawdę to jest mega wysiłek. Okej, na dipy. Pamiętam, że ostatnio z Z czterdzieści robiłem chyba po piętnaście, dwanaście powtórzeń jakoś tak. Jak uda mi się teraz zrobić te osiem, to będę mega, mega, mega zadowolony. Oj, dobra. Jakoś to pykło. Z techniki troszeczkę jestem niezadowolony, bo wiadomo, troszeczkę się bujałem. Te podciągnięcia nie były takie równe poza brody, tylko takie troszeczkę naciągane. Ale tak jak mówiłem, dawno ich nie robiłem. Chciałem zrobić test, zrobiłem test, sprawdziłem siebie, jaką mam teraz formę. Sprawdziłem formę tego drążka i myślę, że na tym bym zakończył. A teraz bym zrobił sobie test z maksymalnym obciążeniem. Myślę, wpadłem na taki pomysł, że zawieszę to w taki sposób, troszeczkę dziwaczny, ale nie mam żadnego pomysłu, żeby i możliwości, na czym mógłbym to zawiesić, także zawieszę to na tym, myślę, że to spokojnie wytrzyma. Mam takich dwa pasy takie, więc na tych pasach, więc na tych pasach zawieszę czterdzieści kilo. Ok, mamy dwie bile. Dołączam jeszcze ja do tego.
Drążek wytrzymuje. I jeszcze staram się robić ruch. Nie idzie nic ruszyć. Teraz pokażę wam z bliska, jak to wygląda. Drążek się dosłownie lekko ugiął. Mamy tu dwa razy po dwadzieścia i dwa razy po szesnaście. Jeszcze z moją wagą siedemdziesiąt pięć to naprawdę to jest duży wyczyn, że ten drążek utrzymuje. Dobra, patrzcie się, w jaki zajebisty sposób to ogarnąłem. Jeden drugi ketel, jeden drugi ketel. czterdzieści, czterdzieści, szesnaście, szesnaście. Co daje nam łącznie dwadzieścia, czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt dwa kilo. Ok, jeszcze ja się zawieszę na tym, żeby zobaczyć, jak to będzie działało. Jeśli się nie urwie, lepiej na ketlach. Moja waga około, moja waga około siedemdziesiąt trzy kilo plus sześćdziesiąt dwa robi swoje. Ok, i podsumowując test, na dzień dzisiejszy drążek był w stanie utrzymać sto czterdzieści pięć kilo, przy mojej wadze siedemdziesiąt trzy kilo oraz z ketlami dwa razy po szesnaście, dwa razy po dwadzieścia na dipach, jak i na drążku. No i co, jeśli chcielibyście zobaczyć kolejny test oraz przykładowe ćwiczenia na jakiś sprzęcie od firmy K-Sport, to koniecznie piszcie w komentarzu, jaki sprzęt Was by interesował. Myślę, że jestem w stanie to zorganizować. No i co, jeśli filmik się podobał, koniecznie zostawcie łapki w górę, pozytywne komentarze oraz zasubskrybujcie mój kanał. Przycisk macie na moim palcu, taki sam wciśnijcie go tam na dole, żeby był szary. I co? Na dzisiaj się żegnam z Wami. Dzięki za oglądanie. Siła z Wami. Do następnego. Hej!